Hej, witamy w kolejnym odcinku gry flashowe, a dzisiaj zagramy w Race to the Sun. Okej. Jak widzicie, wystarczy, że tylko będziemy skręcali w prawo i w lewo i już jest dobrze. O, tak, no i właśnie się rozbiliśmy. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Na dole wyświetlają nam się achievementy, które możemy odblokować. Po lewej stronie. Jak widzicie, zbyt dobrze mi nie idzie, nie wiem czemu. O, dobra, już przebił. Już ta bariera, która była problemem, została przecięta. Od razu kilka punktów zdobyliśmy, wlatując w niebieskie pola. siedemnaście tysięcy punktów już na koncie. Jest całkiem nieźle. Jak widzicie, gra jest bardzo powtarzalna. Nic, nic się nie dzieje. Zaraz jak zginę, to znaczy specjalnie się postaram nie zabić, ale zaraz jak zginę, to zobaczę. O, chyba... Aha, okej. Region został wyczyszczony. Przechodzimy do następnej planszy. Region drugi. Dokładnie to samo. Czyli po prostu lecimy przed siebie. Słońce zachodzi, potworki jakieś dziwne latają. Nie jest źle. Aha, coś z powerem mam nie tak. Kończy mi się power. I na koniec. Ok, weźmy more status. Nic. Śmierć. Przecież nie zginąłem. To o co chodzi. Ok, weźmy... Aha, dobra. No i to był wspaniale krótki odcinek. Nie można nic upgrade'ować, nic nie można robić. Niby to jest alfa, jak było napisane. Nie wiadomo, czemu benzyna się skończyła. trzy i pół. Dzięki. Bardzo krótki odcinek. Na razie. Cześć.